No cześć kochani, czołóweczka, subskrybujcie mój kanał. Dzisiaj już na swoich starych śmieciach gramy. Pamiętajcie, subskrybujcie, bo nie wiadomo, kiedy znowu mnie zablokują i ci, co tylko znają mnie z Facebooka, mogą już nie usłyszeć tego, co mówię. Dzisiaj ten temat, <clears throat> czy przyznawać się do zapicia, czy picia lub do jakiejś tam wpadki. Ja wam powiem tak ze swojego prawie czterdziestoletniego doświadczenia, że do zapicia yy, trzeba się przyznać. Ale zapicie rozumiem tak, że do momentu, aż się upije, nie? Natomiast yy, niektórym z was może się zdarzyć tak zwane przypadkowe pomylenie się i wypicie alkoholu, nie? I wtedy, wierzcie mi, yy, ci niby przyjaciele <laughs> mogą was pogrążyć. Zamiast pomóc, że nic się nie stało, nie, zaczną wam odliczać czas waszego, waszej abstynencji, zaczną was rozliczać, tłumaczyć i to jest jeszcze gorszy dół niż po prostu macie. Ja jak omyłkowo, tak jak już mówiłem w poprzednich filmach, sięgnąłem po alkohol jakieś dwadzieścia lat temu w czasie Sylwestra. Z Muńkiem Staszczykiem pomyliłem e, Angielki. To dopiero po roku czasu się przyznałem do tego, nie? Tylu niestety mam przyjaciół, co tylko czekają na to, <laughs> żebym się napił, nie? Bo są tak zwani rekordziści, liczą sobie, że im więcej lat nie pije, to myśli, że jest mądrzejszy, a to naprawdę niewiele ma wspólnego z mądrością, z pogodą ducha, z trzeźwością i, tak, i z tym tak zwanym czwartym wymiarem. Także e, powtórzę jeszcze raz, bezwzględnie do zapicia tak, ale jeśli pomyłkowo, chyba że jest taka sytuacja, że może was to gnębić, czujecie się nie w porządku, wtedy najlepszym doradcą jest własne sumienie. Jeśli sumienie wam mówi przyznać się, to koniecznie trzeba się przyznać, bo to jest tak zwany kamień. To jest ta nieuczciwość, z którą musicie żyć. Kochani, wszystkiego dobrego. Trzymajcie się, cześć.